Hej wszystkim, z tej strony TheWap i witam was w kolejnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Dzisiaj mam włączony mikrofon i nawet widzę, że mam włączony mikrofon, więc nie będę musiał się bawić i męczyć ze wszystkim. Zmieniłem Ivysaura na pierwsze miejsce, ponieważ teraz pokażę wam, o co mi chodziło w poprzednim odcinku, jeżeli chodzi o używanie Ivysaura dużo. W ostatnim odcinku, jak pamiętacie albo nie pamiętacie, przeszliśmy przez Górę Księżycową i trafiliśmy do Cerulean City, w którym możemy zrobić parę rzeczy. Na początek przejdźmy do tej chatki, w której ten typo chyba może nam powiedzieć o różnych odznakach. A za nim pośród tych kwiatów jest ukryte Rare Candy. Możemy go użyć na Pokemonie. Ja w sumie to zrobię, ale najpierw zobaczę, który Pokemon ma najdalej do kolejnego poziomu. 600, 477. Mankey ma najdalej. No to dobrze. Może coś nie mogę się ogarnąć z menu dzisiaj. Użyjemy Rare Candy na Mankey. Okej. Tak. I jeszcze w tym mieście mamy tego typa, który może nam dać wskazówki na temat jagód i daje nam powder jar, które możemy używać, żeby przemielać jagody na proszek. Jak już mówiłem, ja nigdy tego nie robiłem, też nie wiem, o co chodzi. On mówi, że w Pokecentrach podobno że da się to robić. Jak już mówiłem, jeżeli będziecie chcieli, to będę mógł wytłumaczyć, o co chodzi, ale na razie nie wiem i nie będzie się to przydawać. W tym budynku możemy kupić rower, ale kosztuje on milion, więc o wiele za wiele, o wiele za wiele, o wiele za dużo jak na nas. Jest tu też parę domów, jest Pokemart, w którym możemy w sumie zobaczyć, co jest. Chyba żadnych jakichś super nowych przedmiotów nie ma, poza jednym. O, i możemy od razu posprzedawać różne rzeczy, które zdobyliśmy. Na przykład Tiny Mushroom za 250. Możemy sprzedać Star Piece za 4900. I to chyba tyle. Tak, nie chcę sprzedawać reszty. Możemy tu kupić super potiony, które odnawiają aż 50 punktów życia. Ja sobie ich kupię z 5.
Są też różne inne rzeczy, na przykład repele. Repele sprawiają, że dzikie Pokemony, które mają niższy poziom od naszego wystawionego, nie będą nas atakować. Przez 100 kroków oczywiście. Później musimy użyć kolejnego repela. Escape Rope'a widzieliśmy. Burn Heal leczy z poparzenia. Poparzenie to jest status, który bije nas co turę i chyba nie znika sam z siebie. Też obniża naszemu Pokemonowi atak. Awakening budzi naszego Pokemona. Paralyze Heal, no to leczy z paraliżu. Antidotum z trucizny, ale to już widzieliśmy. Pokeboli na razie chyba nie potrzebujemy. Jeżeli już będę łapał jakiś Pokemon, to raczej będę to robił poza nagraniem. W sensie, jeżeli będę łapał jakieś Pokemony nie do drużyny. Bo to może długo zejść. I mamy tutaj też salę. Salę Pokemon, w której będą Pokemony wodne. I radzę uważać. Ja osobiście uważam tę salę za najtrudniejszą, jeżeli chodzi o to, jaki jest poziom trudności względem tego, w jakim momencie w grze ona jest. Szczególnie przez lidera tej sali. Jeżeli nie macie żadnego Pokemona, który jest dobry na Pokemony wodne, czyli na przykład Bulbasaura albo Ivysaura, to możecie mieć problem. Nie jestem pewien, czy mieliśmy okazję złapać jakieś Pokemony, może Paras, ale Paras no nie do końca jest mocnym Pokemonem. Był też Pikachu w Viridian Forest, więc jeżeli któryś z tych Pokemonów macie, no to nie powinniście mieć zbyt dużych problemów. O ile oczywiście znają jakieś dobre ruchy, chociaż Pikachu powinien sobie poradzić. Ale jeżeli nie macie zbyt dobrych Pokemonów, ja wam radzę zostawić na razie tę salę i wrócić do niej później, ponieważ nie jest ona wymagana na razie. Ja jednak pokonam tę salę, zawsze to doświadczenie. Też myślę, że Ivysaur sobie poradzi ze wszystkim tutaj w Trimiga. Mogą tu być całkiem wysokie poziomy, ponieważ już pierwszy trener ma aż 16. Dlatego też, jeżeli macie zbyt niskie poziomy, no to radzę wam podlevelować. O, i w ogóle nie powiedziałem, tutaj są dwa nowe Pokemony, Horsea i Shellder. To są Pokemony oba wodne. Nie wiem, czy pokażą jakieś ruchy, ponieważ nasz Ivysaur je one-shotuje. Ale oba Pokemony są całkiem fajne. Nie wiem, czy będziemy mieli okazję je złapać szybko. Znaczy szybko na pewno nie, ale nie wiem, czy w ogóle będzie okazja ich złapać. I pokonaliśmy pierwszego trenera. W tej sali jest trenerów dwóch. I jak widzimy, mamy tutaj liderkę.
Tak, tak jak mówi ta trenerka, jest to Misty. Tak, ta trenerka też ma nowego Pokemona Goldeen, też Pokemon wodny. Ta może nam pokaże jakiś nowy ruch? Super Sonic. Nie jestem pewien, czy widzieliśmy Super Sonic, ale Super Sonic to jest ruch chyba typu normalnego, nie jestem pewien. Który nie rzadko trafia, ale może skonfudować. Dobrze. Mam troszeczkę niski poziom, jak widzieliście, tak Goldeen ma aż 19 poziom. Ale może mi się uda pokonać Misty. Tak. Ma ona ofensywne wodne Pokemony. Ma ona aż dwa Pokemony. Jeden jest Staryu, kolejny nowy Pokemon. Też Pokemon wodny. I używa Harden. Jednakże typ roślinny bazuje na specjalnym ataku, a nie na zwykłym ataku, dlatego Harden zbyt dużo nie zrobi. I poziom 19, jak widzicie, Ivysaur szybko tutaj leveluje. I Starmie. Starmie to jest kolejny nowy Pokémon, ewolucja Staryu. Jest to Pokémon roślinno-psychiczny. Nie jestem pewien, chyba nie zna jeszcze żadnych ruchów typu psychicznego. Zna Swift. Swift to jest atak typu normalnego, który zawsze trafia. Tak, nie ma on 100 accuracy, ale ma on... No po prostu zawsze trafia. Nie jestem pewien, czy możemy przetrwać jeszcze jeden ruch. Swift też ma zwiększoną szansę na cios krytyczny, dlatego tutaj widzieliście, że troszeczkę oberwałem. Może mi się uda przeżyć? Przeżyłem. O! I udało się zadać troszeczkę więcej niż się spodziewaliśmy. I pokonaliśmy Misty. Tak, tutaj może nie pokazałem, jak ciężka Misty jest, ale naprawdę może to być problem, nawet jeżeli myślicie, że jesteście przygotowani. Po prostu radzę respektować, jak mocno może być Misty. Tak, i odznaka Misty sprawia, że Pokémon do poziomu 30 nas słuchają. O co z tym chodzi? Jeżeli wymienimy się z innym trenerem Pokémonami, to Pokémon, który nie jest oryginalnie nasz, może się nas nie słuchać. Ale jeżeli mamy taką odznakę, to Pokémon do 30 poziomu będą się nas słuchać. Tak, i możemy używać Cut poza walką. Czym jest Cut? Jeszcze nie wiemy.
Tak, i daje nam jeszcze TM z Water Pulse. Water Pulse znały jej Pokémony, ale nie używały, ponieważ nie byłoby to zbyt dobre na Ivysaura. Water Pulse to jest całkiem mocny atak typu wodnego, który może skonfudować. My się nie możemy go nauczyć, ale może w przyszłości zdobędziemy jakiegoś Pokemona, który będzie mógł go poznać. Dobrze, ja teraz przejdę wyleczyć moje Pokemony i zobaczymy, co jest dalej w Cerulean City. Też zmieniłem Pokemona, ponieważ Ivysaur już dostał bardzo dużo doświadczenia. Na przykład na Pidgey. Też się przygotujcie, że teraz będzie troszeczkę walk, ponieważ idziemy tutaj na górę i na początku mamy walkę z rywalem. Tak, on już złapał troszeczkę Pokemonów i nam je pokaże. Na początku wystawię Pidgeotto. Pidgeotto to jest kolejny nowy Pokémon ewolucja Pidgeya. Nie wiem w sumie, jak on zdobył Pidgeotto na 17 poziomie, jeżeli nasza Pidgey jeszcze nie wyewoluowała. Nie jestem pewien, czy nasza Pidgey sobie poradzi, ale spróbujemy. Powinna przetrwać dwa gasty. Niestety żaden inny nasz Pokémon nie będzie dobry na Pidgeotto. Ja może tutaj się uleczę. To może być dosyć trudna walka. Tak, użyję Super Potiona. O, i próbował nas dobić Quick Attackiem, ale to nie wyszło. Tak, to może być naprawdę ciężka walka. Ale jeszcze raz się uleczymy. Jeżeli się nie uda, to trudno. Najwyżej pokażę wam... Ojej, co się dzieje, kiedy przegrywamy walkę. Chociaż wolałbym tego uniknąć. Dobra, jeżeli przetrwamy ten gaz, to teraz powinniśmy dobić Quick Attackiem. Tak. I się udało. I wystawię Rattatę. Na Rattatę Monkey będzie super. Dlatego wystawimy ją.
Jeden karate chop i powinien paść, dokładnie. I Abra, nowy Pokémon. Na niego wystawię Pidgey, pomimo tego, że Pidgey ma troszeczkę mało życia. Za chwilę pokażę czemu. Abra to jest Pokémon typu psychicznego i nie zna on żadnego ataku poza teleport. Jak działa teleport? Otóż w walce z trenerami nie robi on nic, a jeżeli jest to walka z dzikim Pokémonem, to po prostu ucieka się z walki. Dlatego możecie wystawić do jakiegokolwiek słabego Pokémona przeciwko Abrze i po prostu zdobyć łatwe doświadczenia. I Pidgey ma poziom 18. I rywal używa Charmandera. Ja zmienię na Mankey, ponieważ Pidgey ma mało życia. A nie, myślałem, że nasz rywal już wyewoluuje Charmandera, ponieważ na tym poziomie już powinien wyewoluować, ale cóż. Jeden Rock Tomb z ciosem krytycznym i po Charmanderze. I tym samym po naszym rywalu. Tak, dostaliśmy troszeczkę kasy. I Pidgey nasza ewoluuje. Tak, przeciwnie, nasz rywal już miał Pidgeotto, nie wiem jak, ale Pidgey ewoluują na poziomie 18. I my teraz także będziemy mieli Pidgeotto. Nie poznają na żadnych nowych ruchów przy ewolucji, niestety. Tak, i nasz rywal mówi nam o Billu, Pokemoniaku, który wynalazł trzymanie Pokemonów w boksach, w PC-cie. Dobrze, ja może zanim pójdę do... O, jeszcze nie. Zapomniałem, że on jeszcze wraca. Daje nam Fame Checker. W sumie nie wiem, co to jest Fame Checker. Chyba nigdy tego nie używałem. To sprawdźmy, czym on jest. Nie jest na pewno niczym potrzebnym. Aha, możemy zobaczyć sobie różne osoby, na które trafiliśmy. Na przykład profesora Oaka. Tutaj mamy Brocka, tutaj mamy Misty.
Różne osoby. Więc jeżeli zapomnieliście, na kogo trafiliśmy już, to możemy sobie je sprawdzić w Fame Checkerze. Nigdy tego nie używałem, ponieważ to jest troszeczkę bezużyteczne. Przynajmniej według mnie. Ale jeżeli was takie rzeczy kręcą, no to jak najbardziej możecie tego używać. Dobrze, przejdziemy na północ. Tutaj mamy drogę numer 24 i mamy Nugget Bridge. Jest tu 5 trenerów i za nimi jest nagroda. Raczej oni tu wszyscy będą mieli niższe poziomy niż w sali, a na pewno już mniejsze niż Misty. Jak tak wygląda Pidgeotto, kiedy używamy jej w walce. Ten przeciwnik ma robaki, więc nie powinien być zbyt dużym problemem dla naszego ptaka, który je takie robaki na śniadanie. Dosłownie. Kilka gastów i powinno być po trenerze. Metapody, jak pamiętamy, nie potrafił żadnych ruchów poza Harden. Chociaż ten Metapod powinien już ewoluować, ponieważ Metapody i Kakuny ewoluują na poziomie 10, czyli bardzo szybko. I Kakuna także nie zna nic poza Harden. Jak spróbujemy w tym odcinku jeszcze przejść ten most. Może się uda coś więcej pokazać, ale na razie spróbujemy to. Tutaj są też krzaki po lewej. Będziemy mieli do nich dostęp po tym moście. I w tych krzakach możemy znaleźć parę nowych Pokemonów, typu Bellsprouty, które chyba już widzieliśmy. I jeszcze Abry, które miał nasz rywal. I musicie uważać na Abry, ponieważ Abry znają tylko teleport. Więc jedna tura i walka się skończy. Dlatego jeżeli widzicie Abrę i chcecie je złapać, to radzę od razu rzucać pokebolami. Ewentualnie jeżeli macie na przykład Pikachu, możecie spróbować sparaliżować taką Abrę i wtedy może wam się uda więcej niż jedną turę w walce mieć. Tutaj chyba nowy Pokémon Oddish. Oddish to jest Pokémon roślinno-trujący. Nic takiego specjalnego. I tutaj Bellsprout. Jeżeli nie widzieliśmy go wcześniej, to tutaj go widzimy. Też Pokémon roślinno-trujący. Możemy go złapać tutaj po lewej.
I pokonaliśmy Ali. Ciekawe, czy ma coś związanego z AliExpress. I numer 3. Timmy, który ma Sandshrew. Nie powinien być to zbytnie problem. Jak pamiętamy, Pokemony latające nie mogą zostać zaatakowane przez ruchy typu ziemnego. Ja też nie jestem pewien, czy ten Sandshrew zna jakieś ruchy typu ziemnego. Może Sand Attack. Na razie używa Defense Curla. Może dobijemy go tym Gustem? Nie. No jak na złość używa tego Defense Curla. Ale jeszcze jeden Gust i powinno być po nim. Dokładnie. I Ekans. Ekans też nie powinien być problemem. Chociaż zmniejszy nam atak, to może być troszeczkę wkurzające. Ale dwa, może trzy gusty, jeżeli będziemy troszeczkę nieszczęśliwi. No właśnie. O, nowy atak. Bite to jest atak typu ciemność. Całkiem, całkiem potężny, jak na ten etap gry. I może on potknąć naszego Pokemona. Potknięcie działa tak, że jeżeli nasz Pokemon się potknie, to w tej turze nie robi nic. I Pidgeotto poznaje Whirlwind. Whirlwind to jest ruch typu latającego, taki roar. Wymusza zmianę przeciwnego Pokemona, a w walce z dzikim Pokemonem może skończyć walkę. Tak jak tu widzimy. Ja się nie będę tego uczyć. Ja niezbyt używam tego ataku. Dobrze, mam jeszcze dwóch trenerów. Na razie będę używał Pidgeotto. Już dokończymy nią ten most. Tutaj Nidoran chłopiec. Nie jestem pewien, czy widzieliśmy Nidorana chłopca. Jeżeli nie, no to jest to Pokémon typu trującego. I używa nowego ruchu, Double Kick. Double Kick jest atakiem typu walczącego, który zawsze atakuje dwukrotnie. No i też Nidoran chłopiec, tak samo chyba jak Nidoran dziewczynka, mają umiejętność Poison Point. Sprawia to, że jeżeli użyjemy jakichś ataków, które dotykają przeciwnika, nie jestem pewien, jak to ująć, ale niektóre ataki nie wymagają kontaktu z przeciwnikiem, a niektóre wymagają.
Jeżeli użyjemy takich, które wymagają kontaktu, to możemy zostać otruci. Dlatego ja tu zmienię. Na przykład Rock Tomb chyba nie wymaga kontaktu. Tak mi się wydaje. Więc poużywamy Rock Tomb. Scratch nam nie powinien za dużo zrobić. Tak zmniejszamy obronę tej Nidoran. Jeszcze jeden Rock Tomb i po niej. Tak na ostatnią walkę może sobie zmienię Pokemona. Na przykład na Mankey. Tak, numer 5. I on ma tylko jednego Pokemona, z tego co pamiętam. Tak. I jest to Mankey. Zobaczymy, czy Mankey jest lepszy. Albo lepsza. Ja użyję Karate Chop. Ła, prawie one shot. Jak widzicie, to nie powinien być problem. Dokładnie. I pokonaliśmy Ethana. Ale co zdobędziemy za przejście tego mostu, dowiemy się dopiero w następnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, subujcie, piszcie komentarze. A na razie dziękuję Wam za oglądanie i cześć.